Witajcie, witajcie moi drodzy. Dzisiaj odcinek z... Zobaczycie jakiej gry. Tak jak wam mówiłam, to tak się stanie. Moi drodzy, powitajcie Battle Blocka. Tutaj się to dobrze całkiem gra. O, sorry za przybliżenie kamery.
Tak.
Więc moi drodzy, gramy w historyjkę lub challenge.
Koło.
Jak wy wybieracie? The Story Terena. Co tu wybrać, widzowie? Wy zadecydujcie.
A kot cię zbiera.
Dobra, na razie możemy zrobić historię. Wiem, że nikt tej gry prawie już nie pamięta. Sorry, że tak jasno wszystko wygląda. Dobra. Um, kula ognia nie, lód nie, wiatrak nie. Um, wiatrak, dobra, biorę wiatrak. <laughs> Okej, tip to do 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 bla bla bla. Nie chce mi się słuchać. To lecimy. Tak jak wam mówiłam, chapter pierwszy już przeszłam. Moi drodzy, chapter trzy. Drugi też przeszłam, bo zrobiłam bossa. Może co mi tu blokowane? Nie, tam nie jest to odblokowane, widzowie. Więc bądźcie przyszykowani. Tak jak ta figurka Pokemona. Sorry za mój. Ech, no niegrzeczny. To jest moja figurka Pokemon, zawsze się jej coś odwala. Czas zagrać. Ej, no sam mi pad łazi. Sorry, że mi sam pad łazi. Jupi! Widzowie. Oto Battle Block. To jest już następna rundka, ale szkoda, że nie widzieliście, może mogę wam pokazać za niedługo. A. A. Okej, dzięki chłopcy. Ha. Gary, ha. O nie. Uff, dziękuję. Okej, widzowie, to jest trudne. Nóż, no ty czerwony ziemniaku. Moje, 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 nie twoje. Nie, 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 złaź na dół, złaź na dół. Okej.
<clears throat> Moi drodzy, to jest strasznie trudne. A! Zdychłam. Kotek zdechł, leżał na ulicy. Sorry. <laughs> Wręcz kocham śpiewać. No to widocznie widzowie. Co chwilę ja mogę zdychać. Dobra, nie jestem dobra w te gry. Czasem. Przecież to jest stary Xbox, ludzie. A stare rzeczy z... czy czasem źle działają. Za chwilę się zrajdżuję. Nawet nie wiem, kiedy ten bot uderzać będzie. Już. Nie wiem, jak to przejść. Jestem beznadziejna. O makabadem. Jestem! Jestem! Flappy Bird. Możesz. Co tu jest? Aha. Czyli się potknęła. Dobra. Bardzo super. Uhu. Em, no to tego chłopa trzeba będzie zabić. Co tam jest na dole? Nie wiem. E, na pewno coś dziwnego i strasznego. O, jest, mam kłębek! Mam kłębek! Dobra, jeden błąd mogłam popełnić. Tam coś jest? Nie. Okej, to będzie akurat trudne. Hmm. To problemo słano sas. O, nie! Za niedługo będę miała i też bossa do pokonania. Więc ludzie, pomóżcie mi. W następnym może odcinku przejdę bossa, czyli najtrudniejszą rzecz z tej gry, jaką widziałam. Nie, nie. Możesz.
Mogę wejść. Widzowie, weszłam. Ech. Żeby na następny czas dwa, żeby znowu nie, nie złapał skurcz rąk. No i czasówki niestety nie ma. Ale za to jest następny level. Chamstwo. O, nie wiedziałam, że jest taka opcja chodzenia po suficie. Hm. Odkąd ona jest? Dobra, to jest Joy. To jest dopiero level, dobra? Nie znam się za dobrze. Tak jak mówiłam. Nie, nie potrafię. Możemy wmontować, że to był jakiś mem. Dobra. Widzowie. Jest, jestem. Hmm. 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 Masz. Hmm. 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 Czemu on nie umiera? Aha, bo on idzie w tą stronkę. Ma coś... Ale ja chcę coś zrobić, żeby ten chłop no poległ mi tam. Żeby on tam wpadł. Eee, what? No muszę to wypożyczyć. No jakim cudem się nie da? Nawet nie... Aha. No już wrócić tam, chłopie.
Dobra, to będzie trudne. Widzowie nic nie wiem. No, szkoda, że nie ma tego jednego chłopa, który mi by mógł z tym pomóc. Czyli mojego brata. Nie będę miała czasówki już dawno. O, jest. Weszłam. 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 Aha. Hmm, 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 hmm. Dobra. Przypłynie mi to łódko? Um, hmm. Ech. Bo ja mam...
Jakiś ręcznik albo czy coś.
Jakim jestem klaunem? Czy ja serio o tym wiedziałam? Dobra, jestem naprawdę wkurzona, ale nie chcę tego pokazywać widzom. Znowu łażenie! Boże.
Idealnie na
Aha.
Ten.
Hmm, całkiem dobrze.
Wyjmij buty.
Aha, o to w tym chodziło. Taki właśnie umiera. Nie wiem, po co był tam poradnik, skoro wiem, jak to zrobić. Można też przyspieszyć. Gdzie czapka? Tam czapka? Nie. Śmieć się małe. Gdzie ta czapka?
Aha, ona tam. Tam się dostanie. Aha.
Makaron do
Czyli tam się musimy jakoś dostać, ale nie wiem jak. Widzowie. Więc mam problem. Złamane serce już.
Białe czy czerwone?
A.
Nie ma dookoła czerwonego.
Sorry za te leki, ale no jestem wkurzona.
Nie dodałabym przyprawy.
Puh!
Nie wiem, czy to jest włoskie, czy to
Biorę dwa takie. Wlecę tam do góry. Może się cykam, czy nie umrę. Warto by było, gdybym miała skrzydła. No warto by było, gdybym miała skrzydła. To by potwierdził, że mi były potrzebne skrzydła i inaczej. No i mi się udało. To trzeba będzie zrobić poślizg? Aha, no. Czyli tym się robi chyba poślizg. Ej! Ej! Dobra, wysadziłam go. Tak się właśnie wysadza, moi drodzy.
Zrobiłam trochę
Tak? I co się?
Jajko na Muszę to mieszka na
Aha.
No jak to by zrobić? O nie! Widzowie! Problem! Kamerka mi spadła. Sorry. Tam jest checkpoint! Co za ze mnie clown? Proszę, nabija się na bolca! Aha. Tak się właśnie wysadza samego siebie. I inną osobę. Ho. Czy ja serio o tym nie wiedziałam? I tu gdzieś powinna być czapka. Boże, ale gdzie ta moja czapka? Halo? Mamona! Mane, mane. Gdzie moja zapłata czapką?
Wydaje mocniejszy ryk niż, niż
Tam, jak tam zamykałem,
Angel podczas odcinków. To już wydaje taki głos.
ja zapomniałem.
Dźwięk. Ożeż piesior. Do piesiora nie będę złazić, ale no skoro muszę, to muszę. Nóż! Niegrzeczny piesek! Znaczy kotek, bo tylko ty nas złapały. <laughs> Nie pytajcie, czemu taka jest. Tam jest czapka. O, wow. O, jak go to chyba bolało. Zamknij się, psie. Owsik. Owsiki. A ten biegnie w ścianę.
Jenga. Jenga, Jenga.
Węgla, ryba.
Um, jest to mały problem. On tam podąża tam, gdzie ja łażę. Chłopczyku, malutki, głupczutki, zamknij się do stu lat. Nie, nie! No tu, nie wytrzymam już. No nie wytrzymię zaraz.
Dobrze. Poczekaj,
Teraz z tym się muszę męczyć. Serio?
Kontakt
Nie!
A. Jak on to nazywa?
Za chwilę się zrage'uję. Naprawdę, no mam już rage'a. Przepraszam was widzowie, że się rage'uję, ale no nie mogę powstrzymać swojej złości na tą grę. Tra. Sorry, że brzmi jak demon, no ale no, to nie moja wina. Nie mój. Moje, moje, nie twoje. Jak go zabić? Ale słyszałam, że brat mi mówił, że akurat się ich nie da zabić, więc jak będziecie szukać poradników, to przypominam ludzie. Nie da się ich zabić. Lecz wiatrakiem na pięć sekund. To by zabiło. Nie!
Kończ to zaraz. Bo ci bateria zdechnie.
Spokojnie, mam sto procent.
Ja porezygnować.
To ci pamięć zdechnie. A dobre jest?
Hmm.
Na pewno nie jest było?
Widzę. Nie, to jest problem.
Mówię, to
Nie da się. Skoro się nie da ich zabić, to skoro nie można ich zabić, to i nie mogę zdobyć czapki. Widzicie, widzowie? Co za psychopata? No nie wytrzymię zaraz. Dopiero rozwalę tego pada. Ej, piesior, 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 piesior.
Ciemno było ostatnio.
Piesior. Chodź tu. Poradniki, jak ich powstrzymać.
Tak. Ja kiedyś zrobię. Ojej, to nie wiedziałam, że mam wchodzić przez drzwi. No to tak jest.
Ja?
Psa straszysz. Czemu do wariata wpadłeś?
Ja za chwilę nie wytrzymię. Teraz nie? No już nie da się przed nimi uciec. One są niezniszczalne przecież. Tam jest nadal przejście. Trapce. Może zaśnie za chwilę.
Pije, nie?
Nie! Nie ma, nie ma takiej opcji, psie. Nie ma takiej opcji. O, o. I tak. Ej, czy ja pogubiłam diaksa? Halo, no. Dobra, wejdę i tak kapelusz mi zaliczy. I tak to nie był secret level. Bo to był secret level, to chyba jakiś super nowy. Um, zaczekajcie, widzowie. No, już kamerka mi spada. Na pięć sekund. Zaczekajcie, widzowie.
Oho! <laughs> Nie! Nie chciałam złapać. Tak się właśnie umiera. W najprostszy sposób. Chyba nie wiecie, co mi siedzi w mózgu teraz, widzowie. Nóż! Nie! Mam cię diaks. Hmm. Hmm. Czemu on mnie o tym nie poinformował, zanim się męczyłam kilka godzin? O! I... Dobra. No i co, że się serio zabiła? Co tu jeszcze mogę umrzeć? Co to jest takie? Oho. To jest tym strasznego. To jest akurat potwór. Ej, jestem ptaszkiem! Tralalala. Chyba nie powinien mnie złapać. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Uff. O, nie wiedziałam o tym diaksie. Tutaj skryty. Oho, gorzej już nie mogłam. Gorzej już nie mogli mi załatwić poziomu. Orzesz. O. Dobra. Myślałam, że to mnie sprowadzi tam. Ale to nie jest taki poziom, jak myślicie sobie, widzę.
Jeszcze tylko się ma.
To kiedy następny odcinek? Może dziś stworzę. Widzowie, będziecie zachwyceni moim nowym odcinkiem. Nie! Dobra, to będzie troszeczkę trudno. Widzowie, więc muszę się widocznie za niedługo z wami pożegnać. Przez to, że muszę już dawno jeść obiad. Hmm. Czy ja nie zeszłam dalej? Czy w ogóle miałam iść dalej? Koniec? Dziwne.
Nie wiem, może wejdę do portalu. Może coś się już stało, może brałam wszystkie, nie widziałam. Ale nie dobra, że rzeczy. Aha, nie znalazłam jednego diaksa, ale chociaż dostałam A. Bo znalazłam chociaż kłębek. To moi drodzy widzowie, muszę się z wami już pożegnać. To do następnego.